Ostrów Warcki, port jachtowy jest najfajniejszy.
Właśnie bardzo dużo osób, bardzo dużo zawodników, widać, że ten głód jest wyczuwalny, ludzie chcą się ścigać, chcą też oglądać sportowców. No i też dodajmy, to jest naprawdę kapitalna, piękna sceneria. Tak, no, ciężko znaleźć drugi tak malowniczy obiekt.
Obiekt spektakularny, otwarty, czyli kibice mają wszystko do zobaczenia, blisko plaży, gdzie ten efekt jest wtedy bardzo taki realny, tak? Czuć te paliwo, czuć te emocje po prostu.
Trwają naprawy konkretnie kierownicy w skuterze. Co się wydarzyło w tym pierwszym dość pechowym biegu z wielu względów w sumie?
Tak, od razu na starcie, na pierwszej tej białej bojce po prostu kierownica się urwała na skręcie w lewo. Nie wiem, po prostu coś było źle zrobione, puściły dwie śruby, po prostu pękły.
Niebezpieczna to dość sytuacja, jak opanowałeś skuter?
No po prostu <laughs> wyrzuciło mnie ze skutera, tak? Teraz próbujemy naprawić, może się uda to naprawić i wystartuję jeszcze raz.
Kiedyś coś takiego w życiu ci się trafiło, czy to pierwszy raz, miejmy nadzieję ostatni?
Nie, to właśnie pierwszy raz i to właśnie na takim pierwszym odcinku, bardzo prostym, co praktycznie jest największa prędkość, tak?
Startujesz też w klasie G P dwa, tam jest bardzo duża rywalizacja. Jak się pływa z mężczyznami na tych już bardzo potężnych w sumie skuterach?
Świetnie. Dzisiaj byłam zachwycona. Płynęłam czwarta i niestety coś mi się stało i tak już obroty mi spadały, prędkość mi spadała. Do dwudziestu pięciu już niestety musiałam spłynąć, ale no, no rewelacja, jestem zachwycona.
No tak bywa na zawodach, tak było, było lekkie zafalowanie, boje się zrywały, ale to się zdarzy nawet na najlepszych zawodach, także nie możemy tutaj mieć pretensji do organizatora. Najważniejsze, że zawody w ogóle się odbyły i można było sobie potrenować, a czy były dwa biegi, czy trzy, no to już y, trudno. Były dwa i też się fajnie potrenowało.
Tak jak mówię, jeśli chodzi o Polskę, to, to chciałbym tutaj powalczyć o pierwsze, pierwsze miejsca w klasie G P jeden, G P dwa. Jak to się uda, będzie dobrze, jak nie, no to po prostu będzie ktoś lepszy.
Panie prezesie, chyba najważniejsza informacja jest taka, że mamy zawody w tym roku, bo początek sezonu wyglądał dość dramatycznie, biorąc pod uwagę pandemię.
No, wyglądał bardzo źle. Wyglądało, że w tym roku nie uda nam się przeprowadzić żadnych zawodów. Stąd między innymi była rezygnacja z Mistrzostw Europy po obwodzie, które miały odbyć się w Chodzieży i w Rogoźnie, i faktycznie sezon wyglądał, że będzie sezonem martwym. Ale na szczęście znaleźli się pasjonaci sportu motorowodnego i skuterów wodnych, którzy pomimo pandemii, ale przy zachowaniu wszelkich reguł z tym związanych, doprowadzili do tego, że już po raz drugi spotykamy się na Mistrzostwach Polski skuterów wodnych. Pierwsza eliminacja była w Mechelinkach, druga jest tutaj w Ostrowie Warckim. Zgodnie z zapewnieniami kolejnego organizatora finał Mistrzostw Polski odbędzie się w Rybniku. Oprócz tego planujemy również dwie eliminacje Mistrzostw Polski w wyścigach po obwodzie. Zarówno Trzcianka, jak i Rogoźno potwierdziły, że w tym roku są w stanie i chcą zorganizować zawody motorowodne. Także myślę, że będzie dobrze, pomimo y, wielkich utrudnień, które się wiążą z zachowaniem no, pełnej tutaj y, i dystansu, i, i, i no, wszystkiego, co wynika po prostu z kowida.